Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto leżące na górze. Ani nie zapalają lampy i nie kładą jej pod korcem, lecz na świeczniku i świeci wszystkim w domu. Niech tak świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i oddali chwałę Ojcu waszemu w niebie. Pewnie wielu z Was, ja także, bardzo lubię przekładać Ewangelię na konkret mojego życia. Na to, gdzie teraz jestem, w jakim położeniu się znajduję, co czuję, w jakich relacjach jestem i w ogóle co u mnie słychać. I właśnie tak jest, że Pan Bóg chce do nas mówić dziś. Te słowa, które mamy dziś dane przez Kościół, są właśnie dla nas, po to, żebyśmy mogli coś zrozumieć, coś odkryć i przełożyć to na nasze codzienne, zwyczajne życie. Kiedy pierwszy raz przeczytałam tę Ewangelię, jakoś automatycznie do mojego serca i umysłu wpadły dwa słowa. To jest sól i światło. Dlaczego najpierw pomyślałam sobie o tej soli? Yy, przypomniałam sobie z historii, a nawet może po prostu z takiego codziennego życia, że dawniej, kiedy nie było takich dobrodziejstw jak dzisiaj są lodówki czy zamrażarki, ludzie, żeby sobie poradzić z utrzymaniem świeżości i dobrego smaku danej potrawy, a szczególnie mięsa, obkładali je solą. Dzięki temu mogli się dłużej cieszyć świeżością tego, co jedzą na co dzień. Ale też przypomnijmy sobie te momenty, a może ktoś z Was był kiedyś na diecie, gdzie nie mógł przyprawiać żadnych potraw, szczególnie z solą. I jak te potrawy smakują? One są po prostu mdłe, a niektórzy mogą powiedzieć, że nawet wstrętne. I dlaczego Pan Jezus tak mówi do nas, że my jesteśmy solą ziemi? No właśnie chyba po to, żeby nam uzmysłowić to, że każdy z nas, chrześcijanin, powinien mieć jakiś smak. Chodzi o to, żeby nasze życie miało smak, żeby inni ludzie mogli też, kosztując kawałka naszego życia, bardzo mocno się pożywić, ale i odczuć ten nietypowy smak, który wyróżnia każdego chrześcijanina spośród innych ludzi. I to nie mam na myśli tego, że my jesteśmy lepsi od innych ludzi, ale że nasze życie powinno być lepsze od innych ludzi.
Natomiast drugim słowem, które gdzieś tam wpadło do mojego serca, to jest słowo światło. I tutaj przypomniało mi się takie doświadczenie, które miałam kilka lat temu, kiedy byłam w Warszawie i odwiedziłam taką wystawę pod tytułem Niewidzialna Wystawa. O co w tym chodzi? To jest miejsce, gdzie pracują osoby całkowicie niewidome, a wszelkie pomieszczenia, które można zwiedzać, są zaciemnione. Kiedy wchodzisz tam, nie możesz mieć nic, co może ci zaświecić, ani komórki, ani zegarka, ani tym bardziej okularów. I przewodnikami w tym miejscu są właśnie osoby niewidome. I to doświadczenie jakoś bardzo mocno zapadło mi w pamięć, kiedy pierwszy raz tam weszłam. W tych pomieszczeniach oczywiście były konkretne rekwizyty czy przedmioty codziennego użytku. I ja, osoba będąca całkowicie w ciemności, miałam się odnaleźć w tym pomieszczeniu. Powiem Wam, że było to bardzo trudne, ale pomocne było to, że osoba, która była przewodnikiem, była osobą niewidomą, a jednocześnie świetnie umiała sobie poradzić właśnie w takim otoczeniu i poprzez słuchanie jego głosu yy, mogliśmy, jako grupa zwiedzająca, powolutku, powolutku dotykając, odczytywać, jakie to jest pomieszczenie i co się w tym pomieszczeniu znajduje. To doświadczenie pozwoliło mi zrozumieć, jak ważne jest światło. Ale też yy, pomyślałam sobie wtedy, że osoba, która przewodziła yy, tej wystawie, była osobą całkowicie niewidomą, ale miała w sobie jakieś nietypowe światło, które pozwoliło jej bardzo dobrze poruszać się w całkowitych ciemnościach. I zobaczmy, że pomimo tego, że każdy z nas, osób wierzących, ma w sobie ciemność, ale właśnie jesteśmy zaproszeni do tego, żeby być światłem w tym świecie, pomimo właśnie naszego grzechu, naszych słabości, pomimo tego wszystkiego, co nam sprawia trudność każdego dnia, to jesteśmy zaproszeni do tego, żeby właśnie przewodzić, żeby być światłem dla innych. Zwróciłam też jedno słowo moją uwagę, a właściwie to jedno zdanie. Posłuchajcie. Lecz na świeczniku i świeci wszystkim w domu. Czyli zobaczmy, że to bycie światłem to nie chodzi o to, żebyśmy tam byli światłem nie wiadomo gdzie, na jakiejś krańce ziemi, na krańce świata, chociaż pewnie i też tak, ale jest podkreślone, żeby świecić wszystkim w domu. Może czasami mamy taką pokusę takiego globalistycznego myślenia, że fajnie tam właśnie być świadkiem dla Chińczyków, może dla Rosjan, może gdzieś dla ludzi żyjących z daleka od nas, może gdzieś daleko w Afryce, Ale bardzo trudno jest nam być światłem i świecić dla wszystkich w domu. Może to jest dobry moment, może to jest dobry dzień, żeby właśnie pomyśleć, jak jest ze mną. Czy ja jestem smaczną solą, która przyprawia życie, oczywiście w cudzysłowie, przyprawia życie innym ludziom? Czy ja jestem światłem w moim domu, w moim otoczeniu, w mojej wspólnocie, w moich rodzinach, wśród moich przyjaciół? Czy ja może myślę właśnie, że ja tam jako chrześcijanin pójdę do innych narodów, ale tutaj właśnie w moim środowisku y, bardzo jest mi trudno świadczyć. Może właśnie te słowa są dane mnie i Tobie po to, żeby sobie to uświadomić. Sól i światło. Jak jest w Twoim życiu?